Inauguracja roku akademickiego zbiegła się w czasie z obchodami Międzynarodowego Dnia Seniora. I chociaż o tym drugim słyszało zapewne niewielu spośród studentów, to trudno pozostawić bez echa.
Nie trzeba studiować socjologii, by wiedzieć, że nasze społeczeństwo się starzeje. Kończyć medycyny, aby dostrzec problemy związane z funkcjonowaniem starzejącego się organizmu. I być filozofem, żeby móc stwierdzić, iż nikt z nas nie będzie wiecznie młody. Dlatego warto zrozumieć potrzeby babci i dziadka, chociaż nie zawsze jest łatwo.
Denerwuje mnie, jak ciągle o coś mają do nas pretensje, ciągle im się coś nie podoba.
Co na przykład?
Wszystko, jak się ubieramy, jak się zachowujemy, generalnie chyba im wszystko nie pasuje w nas. Nie wiem, czy są zazdrośni panie, wszystkie z dezaprobatą jak patrzą.
Przychodzą na ostatnią chwilę i oczekują, że skoro są starsi, to będziemy dla nich grzeczniejsi.
Nieraz babci strasznie przypychają się.
A co denerwuje? Na przykład siadanie na chama w miejscach siedzących w tramwajach.
Wzajemne relacje nie są jednak tak złe, jak mogłoby się wydawać, bo obydwie strony potrafią się docenić i szanować.
Szanuję ludzi starszych, każdy z nas ma babcię, dziadka i trzeba ich szanować za nie wiem, za tradycję.
Bardzo mile są studenci i mają teraz lepiej.
Szanuję ich za doświadczenie, którym dysponują. A czy denerwuje coś? Nie sądzę.
Dobre uczki, grzeczne, solidne.
Ludzie starsi budzą we mnie respekt, ponieważ mają duże doświadczenie życiowe.
Studenci to przyszłość, oni są wspaniali.
Szanuję ich za wiedzę, jaką posiadają, wiedzę życiową.
A studenci jak najbardziej, podobają mi się, no. Niech się uczą jak najlepiej, niech najwięcej będzie lekarzy, nie? No, magistrów i tak dalej, nie? Przydadzą się Polsce.
Konflikt pokoleń? To przecież żaden konflikt, a co najwyżej drobne nieporozumienie.